Witam serdecznie na moim kanale. Dziś trzeba w, w końcu pomyśleć o moim trawniku. Także czas na wertykulację. Mam taki fajny wertykulator, to w sumie nie jest mój, pożyczyłem od kolegi. I no, trzeba zrobić robotę. No ale co z tą trawą? Niektórzy z Państwa, jak wiem, no, wywalają tą trawę do worków foliowych, no i wystawiają, wystawiają, żeby e, zabrali na śmieci. No ja niestety, ja niestety, no, ja wymyśliłem sobie, że tą trawą będę ściółkował moje, moje truskawki dziś. I myślę, że to jest naprawdę dobry sposób, żeby zostały pieniądze w kieszeni, bo jak wiadomo, teraz nawozy są, są cholernie drogie i no i zresztą jestem, jestem wielkim przeciwnikiem stosowania nawozów sztucznych pod różne rośliny, które później będę sam jadł. No wiadomo, że jeżeli ja mam sadzić truskawki, sypać je różnymi rodzaju właśnie sztucznymi nawozami, no to ja wolę jechać do sklepu, kupić, nie męczyć się, nie męczyć się przy tym i jechać, zapłacić i dziękuję, tak? A moje, moje truskawki są o wiele, wiele lepsze. Pamiętam sytuację, kiedy moja córka zjadła truskawki, które żona właśnie zakupiła gdzieś tam na mieście. No i nagle jakieś uczulenia po, zaczęły jej wychodzić, miała jakieś czerwone krostki i różne takie, takie dziwne objawy. Z czego? Nie wiedzieliśmy z czego. No okazało się, że to wszystko po tych truskawkach. U mnie tak nie ma. Może jeść te truskawki <laughs> bez ograniczenia, tak naprawdę zjada tyle, ile, ile da, sama daje radę i nie ma, nie ma żadnych uczuleń. Także no, wiadomo, że tam muszą stosować taką chemię, że dziecko no po prostu uczula i nie może, nie może jeść takich kupnych truskawek, więc no ja sadzę, są smaczne, dobrze owocują. Co roku na takich kilku krzakach naprawdę sporo tego zbieram i no wszyscy się najadamy do, do takiego stopnia, że, że starczy nam na cały rok. O tej porze roku widzę już, e, że są w sklepach, ale ja nawet nie patrzę się w stronę takich truskawek, bo one są tylko ładne. One są tylko ładne, e, w ogóle nie smakują jak truskawka, a, a, a wyglądają. Ale tu chyba nie o to chodzi, żeby one wyglądały, one mają, one naprawdę mają smakować, aczkolwiek moje truskawki też świetnie wyglądają. Nie są takie wielkie i tak, tak dalej, no ale smakują prawdziwą truskawką, a nie to jest jakaś truskawka, która podobna jest do waty yy, nasączonej wodą. Także Polecam, jeżeli ktoś ma ochotę gdzieś sobie posadzić truskawkę, truskawkę, no to, to mieć ją swoją, tak? Mieć ją swoją, zadbać o nią trochę, bo wiadomo, że truskawka potrzebuje e, trochę e, pracy. No ale właśnie jeżeli chodzi o tą trawę, no to ta trawa zrobi mi robotę z, z, z pieleniem. Postaram się ładnie zaściółkować i no będę miał spokój z pieleniem. Także bierzemy się do roboty, mamy tutaj faj, fajny sprzęt i, i działamy, działamy. Dobra, nie będziemy gadać, bierzemy się za robotę. <coughs> Cicho, Sunia. No właśnie, no właśnie, pierwsze co, to ten, ten kabel. Trzeba sobie tak go układać, żeby nie przejechać po nim, bo szkoda by było takiego dobrego przedłużacza.
Through the day up right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the
Jak widzicie, drodzy Państwo, sporo tej starej trawy wychodzi, więc myślę, że tej trawy, która <laughs> wyszła, starczy mi nie tylko na podścielenie y, tych truskawek, ale też pewnie będę wrzucał, będę musiał wrzucać je pod tuje. No, jedyną bolączką tego, tego, tego właśnie urządzenia jest to, że ona nie posiada kosza. No może nie tylko jedyną, bo następną to jest ten kabel, to, to nie jest e, wertykulator akumulatorowy, akumulatorowy, ani na, nawet też na, ani też na benzynę, czyli spalinowy, więc, więc trzeba ten kabel ze sobą ostrożnie ciągnąć. No ale za tą cenę myślę, że trzeba zapomnieć o tej, o tych minusach tej, te, tego urządzenia. No sporo, sporo tego wychodzi, trzeba jeszcze grabić. No gdyby to miało kosz, to by się to wszystko zbierało w koszu, a teraz trzeba grabki w rękę, no i jazda do przodu. Niestety, dobra. Nie ma co narzekać, trzeba robić robotę. Letaczek będzie, a towaru będzie na podściółkę, nawet z górką. No, O, proszę. Stara trawa. Ziemię trochę nacina. On w ogóle, ten wertykulator ma możliwość regulacji głębokości zanurzenia tych noży. Ja sobie nie zanurzam za, za głęboko, bo boję się, że jest jeszcze troszeczkę mokro i zacznę wyrywać tą trawę. Więc tylko staram się tą starą trawę wyciągnąć z tej ziemi. I mam nadzieję, że, że ten mój trawnik zacznie coraz lepiej wyglądać. Chociaż już w tamtym roku zaczął jakoś wyglądać. Ja tu nie mam posypanej idealnej ziemi, bo w momencie, kiedy wyrównywałem działkę, ta ziemia była cholernie droga, więc brałem to, co, co ktoś chciał w sumie oddać, albo w takiej cenie, że no nie można było wymagać od niej, żeby była rewelacyjna. Poza tym tu jest też taki problem, że ja mam psa, a pies no sika na ten trawnik i jak jest sucho, no to wypalają się dziury i już tam ta trawa nie, nie chce rosnąć. No proszę, troszeczkę prze, prze, przegrabiłem i widzicie Państwo, jaka kupka się zebrała, tak więc myślę, że jak ja to wszystko zrobię, to tej trawy naprawdę będę miał sporo. Zaściółkuję wszystkie truskawki, może jeszcze, jeszcze sobie wrzucę na inne grządki, może zaściółkuję grządki, którą przygotowałem, przygotowywałem całą zimę pod uprawę dyń. To znaczy wyrzucałem tam na te miejsce słomę z kurnika i zbierałem, zbierałem ją właśnie na, na grządce, na której planuję w tym roku posadzić dynię. Mam pierwszą taczkę pełną, więc jedziemy do truskawek.
Na jesieni moje truskawki zostały zaściółkowane. Jeszcze sporo tej trawy widać, ale dosypiemy. O, może najpierw zanim dosypię, to troszeczkę z-, powyrywam, y, tych, y, starych liści, ale widzę, zaraz tak trzeba dokładniej zobaczyć. Zobaczymy, czy wszystkie krzaczki przeżyły zimę. Ale tak się patrzę, że, że jest dobrze. Że jest dobrze. No proszę, no tutaj nawet czo-, czosnek rośnie. Nie wiem, skąd ten czosnek. Yy, pewnie z kompostu. Dobra, także jest ok. Krzaczki przeżyły. Troszeczkę je oberwę. Jeszcze raz zaściółkuję. No i będziemy czekać na własne truskawki. A to jest w-, naprawdę fajna odmiana. Zdaje się, jak dobrze pamiętam, to jest odmiana Senga, Sengana. Jestem naprawdę z-, bardzo zadowolony z tych truskawek. No widzę, że całkiem dobrze sobie poradziły. Jest już dużo zielonych listków, także one będą plonować w tym roku. A nawet żaden nie wypadł. To drugi rok, kiedy będę zbierał z nich owoce. Więc w tym roku spodziewam się, że będzie dobrze. Spodziewam się, że dadzą dobre plony. Zobaczymy. Tam podejrzewam, że moja Marysia nie pozwoli im nawet dobrze dojrzeć, a już będą zjedzone. Ona jak zaczynają się truskawki, to wiecznie tutaj okupuje tą rabatkę. Wiecznie skubie. Ach. Nie. Spoko, naprawdę spoko przeżyły zimę. No, wiadomo, że tej zimy, te zimy są teraz takie słabe. No ale nie było śniegu, nie było co to przykryć, żeby, żeby mogły przezimować ładnie, bo praktycznie cała zima była bez śniegu, były mrozy, ale, ale nie było śniegu. No ale dobrze sobie dały radę. Widzę, że nawet mało chwastów przebija. To dobrze, wszędzie mam walkę z, z tym perzem. Jego naprawdę ciężko się jest pozbyć. Ale zawsze ta trawa troszeczkę mi pomoże w tej nierównej walce.
No, naprawdę fajnie przeżyły. Zieloniutko. Trzeba je trochę obskubać i czekać. A myślę, że ze dwa miesiące i powinny być truskawki, chociaż już w sklepach są, ale niech są. Ja tych truskawek jeść nie mam zamiaru. Patrzyłem się raz, że bardzo drogie, dwa, że to kurde nie truskawki, tylko chyba buraki. No wielkie to takie kurde ładne, ale bezsmakowe. Jak ktoś chce, to niech je. Ja taki truskawek nie planuję kupywać. Wolę poczekać na swoje. No troszeczkę tego perzu widzę. Jeszcze będzie wychodził, ale zawsze to go coraz mniej będzie. No i ta trawa, proszę. A pod spodem jaka ziemia piękna. Jestem coraz bardziej zadowolony z efektów mojej pracy. W sumie trzeci, trzeci rok tak staram się dbać o tę glebę i to powoli, powoli, kurde, daje efekty. Zaczyna widzieć poprawę. Na samym początku nic tu nie chciało rosnąć. Nic. Myślę, że mogę nawet i grubo podsypać tego, ponieważ widzę, że tu sporo będę miał, miał tej trawy, więc nie będę sobie oszczędzał. Wysypujemy z grubo. Tylko żebym nie zasypał tych truskawek. O. Dobra, przydeptam trochę. Dzisiaj jest strasznie wietrznie, będzie to się rozwiewało. Ale moment, tam jest dużo też jeszcze zielonej tej trawy, tak się wyciągało. To ona się za chwilę zagotuje i to się wszystko sklei do kupy i będzie się trzymać, żeby nie latało po całym ogródku.
No i na dziś mamy fajrant. Truskawki ładnie zaściółkowane. Pięknie, teraz czekać tylko, kiedy zaczną rozrastać się. Widzę, że ładnie, ładnie to wszystko przetrwało zimę, więc, więc tylko czekać, kiedy tutaj moja Maria wskoczy i będzie żubrować te piękne truskawki. No planuję jeszcze zrobić jedną taką, yy, ta, taką grządkę z truskawkami, żeby móc je wymieniać. Ja, o, cały dzień razem ze mną chodzi ona. Ona mnie w ogóle nie zostawia nawet na chwilę. O, się, tylko mam, na, mam nadzieję, że nie, nie ma w głowie znów wpaść tutaj, z, wykopać sobie e, dołka. Sunia, będziesz kopała dołki? No, mam nadzieję, że nie przyjdzie ci to do głowy. Sunia!